Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zembik, OANDA TMS Brokers. Kłaniam się. Rozpoczynamy piątkowe rynkowe espresso. Mam nadzieję, że słyszą mnie Państwo dobrze. Tak, już też dostałem potwierdzenie na własnym telefonie, że z dźwiękiem jest wszystko ok, więc pomału rozpoczynamy z kilkuminutowym opóźnieniem rynkowe, piątkowe espresso. Na początku oczywiście informacja związana z ryzykiem. Bardzo proszę o zapoznanie się z nią i za moment przechodzimy do wydarzeń bieżących. Oczywiście Amerykanie mają dzisiaj wolne ze względu na święto niepodległości 4 lipca, dlatego też większość zaplanowanych z reguły na tego dnia, akurat na piątek, danych zostały po prostu przerzucone na dzień wcześniej. Wczoraj poznaliśmy między innymi raport z amerykańskiego rynku pracy, który z reguły ma miejsce w pierwszy piątek danego miesiąca. Dzisiaj oczywiście sesji na Wall Street nie będzie, więc ta zmienność z pewnością na rynkach będzie dużo mniejsza ze względu na brak Amerykanów. Natomiast no oczywiście należy się odnieść do tego, co wydarzyło się wczoraj, a mianowicie dostaliśmy dość dobre dane z amerykańskiego rynku pracy. 147 tysięcy nowych miejsc przy konsensusie 106. Natomiast należy wziąć pod uwagę, że połowa tego wzrostu, bo 73 tysiące pochodziła z sektora publicznego. Tutaj głównie chodzi o sektor edukacji na poziomie lokalnym i stanowym. To nietypowy skok, który może wynikać z zakłóceń sezonowych i kalendarzowych, takich między innymi jak przesunięcia w terminach wakacji szkolnych. W związku z tym możliwa jest jakaś korekta w dół w danych za lipiec. Natomiast w sektorze prywatnym zatrudnienie wzrosło zaledwie o 74 tysiące, co potwierdza ograniczony impet gospodarczy. Jeśli chodzi o wzrost liczby etatów w sektorze prywatnym, to on był skoncentrowany, tak jak wspomniałem, w sektorze edukacji, w ochronie zdrowia, w usługach rekreacyjnych, w usługach hotelarskich, tak to się mniej więcej rozkładało. Jeśli chodzi o takie bardziej cykliczne branże, jak przemysł przetwórczy, usługi biznesowe, to tutaj liczba zatrudnionych nie wzrosła, a wręcz zaczęła spadać.
Więc widać, że dynamika mimo wszystko spada. Co prawda poprzednie liczby zostały pierwszy raz od stycznia, uległy korekcie w górę o 16 tysięcy, co jest jakimś pozytywnym zjawiskiem. Ale pomimo tych dobrych danych, no to jak wchodzimy już w szczegóły, to nie są one jakieś takie super rewelacyjne. One pokazują, że ten rynek pracy zaczyna coraz bardziej być taki wątły i zaczyna pękać, ale nie ma jakiegoś oczywiście załamania, co rynek też traktuje jako pozytywny sygnał. <clears throat> Tak to wygląda. Jeśli chodzi o wynagrodzenia, one rosły wolniej niż wcześniej. Mniej więcej wzrost płac wyniósł 0,2%, a miesiąc do miesiąca rocznie 3,7%. Wcześniej to było 3,8%. To widać, że następuje dalsze łagodzenie presji płacowej. Dane są mieszane, one na pierwszy rzut oka mogą wydawać się dobre, bo stopa bezrobocia spadła do 4,1, ale one są mimo wszystko mieszane. Też w pewnym stopniu zdejmują częściową presję z rezerwy federalnej, która w ostatnich tygodniach znalazła się pod dużym ostrzałem ze strony Donalda Trumpa, który zarzucał Powellowi zbyt wolne tempo obniżek stóp. No i ta niespodziewanie niska inflacja sprawiła, że rynek zaczął spekulować na temat cięcia stóp już podczas lipcowego posiedzenia. Jednak te dane sugerują, że Fed może pozwolić sobie na pewną taką powściągliwość, no i poczekać z decyzją do września. Tak to aktualnie wygląda. Jeśli chodzi o rynek stopy procentowej, o wycenę ścieżki stóp procentowych, to widzimy, że tak naprawdę ten lipiec został mocno zredukowany do niespełna 5%. Również kolejne tenory zostały, prawdopodobieństwo cięć w kolejnych miesiącach nieco zostało zredukowane, ale nie jakoś drastycznie. Spoglądając już na szczegóły, no to widzimy, że ta wycena wrześniowa spadła nam. Oczywiście tutaj widzimy wzrost, natomiast należy to traktować jako spadek, bo mamy wartości ujemne. Więc mamy spadek nawet z ponad 80 do 70%, o ile dobrze spoglądam, żeby na pewno to potwierdzić, to mamy Pozwolą Państwo, że ja sobie tutaj zerknę i przybliżę. Tak, było to nawet ponad 90% szans na cięcie we wrześniu, teraz jest 70,8%. Natomiast ten dolny wykres to jest oczywiście wycena lipcowa i ona była gdzieś w okolicach gdzieś 20-25%, no a teraz spadła do poziomu bliskiego zera, tam w okolicy 4 4,7. Więc rynek zakłada, że Fed nie będzie aż tak mocno ciął, więc raz to jest taka sinusoida teraz i lepsze dane powodują, że rynek redukuje te wcześniejsze optymistyczne założenia, że Fed zacznie mocniej luzować, na przykład ADP to w pewnym stopniu zobrazowało. Mamy takie mieszane dane z rynku pracy. Dobra ankieta JOLTS, słabe ADP, bardzo słabe, dość dobre w porównaniu do oczekiwań NFP, chociaż ono pokazuje jednak, że sytuacja się trochę pogarsza, ale rynek myślał, że będziemy mieli jakieś załamanie mocne, przyjdą taryfy i będzie słabo, a mimo wszystko mamy dużą odporność amerykańskiego rynku pracy. Tak to aktualnie wygląda. To, o czym się mówi, to oczywiście wypowiedź również Rafaela Bostika z Atlanta Fed, który wspomniał, że zasugerował, że efekty inflacyjne po wprowadzeniu ceł mogą być po prostu rozłożone w czasie, a mogą nie być jednorazowe. Podkreślił, że bank centralny powinien być cierpliwy z cięciem stóp i ostrzegł przed ryzykiem utrwalenia się inflacyjnych oczekiwań konsumenckich. To z takich wypowiedzi tuż po publikacji danych. Jedna z najnowszych wypowiedzi, która jednak pokazuje, że Fed w lipcu to chyba raczej nawet na pewno nie obetnie stóp. Wrzesień jest prawdopodobny, ale no tu rynek pewnie jeszcze do września otrzyma sporo danych i ta wycena pewnie będzie się zmniejszać. Z takich innych informacji geopolitycznych, jeśli chodzi o politykę Donalda Trumpa, no to ustawa podatkowa o wartości 3,4 biliona dolarów została przegłosowana większością 218 głosów i oczekuje na podpis prezydenta Trumpa. Ta ustawa przedłuża cięcia podatkowe z 2017 roku, czyli tak zwaną ustawę Trump Tax Cuts, likwiduje większość usług dla zielonej energii, zwiększa wydatki na wojsko, kontrolę imigracji, podnosi limit długu publicznego mniej więcej o 5 bilionów dolarów, oddalając ryzyko niewypłacalności.
Więc tak to aktualnie wygląda. Amerykańskie indeksy wyznaczają nowe historyczne rekordy. Amerykański dolar zyskał na wartości po wczorajszych danych i to Państwo widzą na tym aktualnie wykresie, ale już dzisiaj większość tego ruchu jest oddawana. Już widać, że dzisiaj ponownie dolar zaczyna być pod presją, mimo że od kilku dni, można powiedzieć, rozpoczął taką korektę wzrostową. W przypadku amerykańskich obligacji widać zdecydowany wzrost dwuletnich obligacji amerykańskich. Podobna reakcja jest na dalszym tenorze, co jest oczywiście zrozumiałe, bo rynek no, trochę zaczyna redukować te wcześniejsze swoje mocno optymistyczne założenia co do redukcji stóp procentowych. Natomiast no, tutaj szczególnie ten ruch dzisiejszy na dolarze i to zgaszenie w dużej mierze tych wzrostów pokazuje, że jednak dolar nie ma za bardzo energii do tego, żeby tutaj zyskiwać w dłuższym czasie i jego dalsza deprecjacja jest moim zdaniem bardziej na ten moment prawdopodobna. No dobrze, przejdźmy już do wykresów na żywo. Pozwolą Państwo, że teraz udostępnię ekran tutaj platformy TradingView. No i zacznijmy od głównej pary walutowej, która no nie chce wykonać tu jakiegoś większej korekty. Proszę zauważyć, że te spadki wczorajsze na eurodolarze to były tak naprawdę kosmetyczne zniżki. Można traktować je jako to taką tutaj mikro, lokalną korektę po tych dynamicznych wzrostach, które trwają, po tym ostatnim impulsie wzrostowym, który trwał od 19 czerwca. Notowania bronią tego wsparcia horyzontalnego na 1,1730. On wynika no, gdzieś tutaj z dołków z poprzednich lat, ale też bym się do tego poziomu jakoś bardzo nie przywiązywał. Teraz widać, że na razie ten poziom jest wsparciem i jakimś tam lokalnym dołkiem. Nie widać tutaj większego ruchu spadkowego, co pokazuje, że dolar na razie tylko na moment zyskał na wartości i większość tego ruchu jest już redukowana. Ta zmienność na eurodolarze nie była duża. Ja bym nawet zaryzykował stwierdzeniem, że była bardzo niska. To jest zejście o jakieś 60-70 pipsów niżej. To w porównaniu do tego, co działo się ostatnio, jest bardzo takim mizernym wynikiem, stricte tradingowym, no bo oczywiście wszyscy handlujący liczą na większą zmienność. Tak jak wspomniałem, na amerykańskim rynku akcyjnym panują bardzo dobre nastroje i rynek, co prawda sam fakt, że Fed nie obniży stóp w lipcu, to rynek się za bardzo tym nie przejmuje, bo wie, że prędzej czy później te obniżki nastąpią. Mamy z jednej strony dobre dane makro ze Stanów Zjednoczonych, mamy też perspektywę luzowania warunków monetarnych, więc same dobre dane mamy, co chwilę mamy dobre informacje płynące z porozumień handlowych, że gdzieś te kraje się dogadują, więc ten optymizm trwa i codziennie niemalże są wyznaczone nowe historyczne rekordy, czyli wracamy do sytuacji, do której byliśmy przyzwyczajeni jakiś czas temu. Tak naprawdę wszyscy już zapomnieli o tym silnym załamaniu, które mieliśmy tutaj pod koniec marca i na początku kwietnia. Należy wziąć pod uwagę fakt, że jesteśmy w takim przyspieszonym kanale trendu wzrostowego i myślę, że niebawem możemy tutaj zobaczyć jakąś korektę, ale będziemy musieli na nią poczekać pewnie na przyszły tydzień, no bo dzisiaj raczej ta zmienność na tych indeksach, na indeksach nie będzie zmienności, natomiast pewnie na jakichś kontraktach notowanych, tak jak tutaj widzą Państwo, ten CFD jest notowany, ale ta zmienność to jest powiedzmy prawdopodobnie ten kontrakt będzie dzisiaj fluktuował wokół tam jakiegoś jednego poziomu, więc można powiedzieć, że dzisiaj nic się nie wydarzy i czekamy pewnie do poniedziałku. Tak to aktualnie wygląda, ale no należy liczyć się, że jakaś lokalna korekta może tutaj nastąpić, nawet taka klasyczna tu w okolice tych historycznych rekordów, które by zostały wyznaczone chociażby w lutym. No, sytuacja na Nasdaqu bardzo, bardzo podobna, więc tutaj w przypadku jakiejś korekty też oczekiwałbym przynajmniej zejścia w okolice 22 160 punktów. Złoty zyskał na wartości, co jest w dużym stopniu efektem tego, co powiedział wczoraj Adam Glapiński, a mianowicie w dużej mierze rynek zareagował w środę osłabieniem na niespodziewaną decyzję dotyczącą stóp procentowych. Natomiast wczoraj prezes Glapiński oświadczył, że to nie jest oczywiście cykl, nie zapowiada cyklu. Stopy mogą być obniżone we wrześniu, ale jeśli dane oczywiście będą temu sprzyjały. Więc rynek założył, no, że znowu jesteśmy w takiej niewiadomej i złoty się umocnił. Myślę, że doszłoby do dalszej deprecjacji, gdyby Glapiński potwierdził to, że rozpoczynamy cykl, a na razie jeśli takiej deklaracji nie ma, no to jesteśmy w takim lekkim zawieszeniu. Widzimy, że według prognoz, najnowszych prognoz Narodowego Banku Polskiego w lipcu NBP osiągnie cel inflacyjny, ale w trzecim i czwartym kwartale inflacja może ponownie wzrosnąć po odmrożeniu cen energii. Oczywiście cały czas Narodowy Bank Polski twierdzi, że monitoruje sytuację wokół ustawy o zamrożeniu cen prądu, która została powiązana z przepisami dotyczącymi wiatraków, ale los jest niepewny i też na tej podstawie jest podejmowana decyzja, że na razie dostosowujemy politykę monetarną, natomiast nie obiecujemy dalszych obniżek jakichś regularnych, w regularnych odstępach czasowych. Oczywiście nastąpiła mocna krytyka ekspansywnej polityki fiskalnej, tego, że Polska ma jeden z największych deficytów w Unii Europejskiej, to jest gdzieś 6,6% PKB, więc tak to aktualnie wygląda. Widać jest, że płace nieco tracą na dynamice, co z pewnością cieszy Narodowy Bank Polski. Czyli podsumowując, Narodowy Bank Polski pozostaje ostrożny, nie deklaruje cyklu obniżek i chce reagować elastycznie na dane. Cały czas w centrum uwagi są oczywiście inflacja, polityka fiskalna, ceny energii oraz rynek pracy. No i w takiej perspektywie średnioterminowej możliwy jest spadek stóp nawet do poziomu 3%, o ile inflacja trwale ustabilizuje się w celu. Więc tak naprawdę euro PLN po wzroście w okolicy 4,27 ponownie wczoraj wyznaczył minima przy 4,2360, no i aktualnie znajduje się w bliskiej odległości od tego wsparcia horyzontalnego. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszy udział w rynkowym Espresso. Zapraszam na poniedziałek. Ja z mojej strony chciałbym Państwu życzyć udanego weekendu i słyszymy się w przyszłym tygodniu. Dziękuję raz jeszcze. I